Czy wiesz, że twój nieświadomy umysł już wie, kto jest miłością twojego życia, zanim twoje świadome myślenie w ogóle zda sobie z tego sprawę? Carl Jung, jeden z najwybitniejszych psychologów w historii, odkrył coś, co całkowicie zmieni twoje postrzeganie miłości. I pozwól, że ostrzegę cię z góry. To, co za chwilę usłyszysz, może sprawić, że przemyślisz wszystkie swoje przeszłe i obecne relacje. Może to nawet wyjaśnić, dlaczego czułeś to dziwne poczucie pustki w związkach, które na papierze wydawały się idealne. Istnieje niewidzialna siła, ukryty wzorzec w twojej nieświadomości, który działa jak kosmiczny magnes, przyciągając do ciebie dokładnie tę osobę, której potrzebujesz, aby zakończyć proces indywiduacji. Jung nazwał to animą i animusem, a ta siła działa w twoim życiu właśnie teraz, gdy czytasz te słowa, wpływając na każdą decyzję, którą podejmujesz w sprawie miłości, nawet bez twojej wiedzy. Ale tutaj pojawia się niepokojąca część. Większość ludzi ignoruje te sygnały, ponieważ są zbyt zajęci ganianiem za tym, co myślą, że chcą, zamiast rozpoznać, czego naprawdę potrzebuje ich dusza. Kiedy mówię panie dusza, nie mam na myśli taniego romantyzmu z hollywoodzkich filmów. Mówię o czymś znacznie głębszym i bardziej transformującym. Czymś, co może zmienić samą strukturę twojej osobowości. Przez ponad czterdzieści lat badań nad ludzką psychiką Jung obserwował wzorce, które powtarzały się raz za razem u jego pacjentów. Odkrył, że ci, którzy znaleźli prawdziwą miłość, miłość, która naprawdę zmieniła ich życie, doświadczają pewnych specyficznych sygnałów, które większość ludzi przeoczyła lub źle zrozumiała. To nie są ani zbiegi okoliczności, ani romantyczne fantazje, ale realne manifestacje głębokich archetypowych sił działających w najbardziej pierwotnych warstwach naszego mózgu. Pierwszym znakiem, że znalazłeś miłość swojego życia, jest coś, co Jung opisał jako aktywację twojego archetypowego odpowiednika. Wykracza to daleko poza to, co popularna psychologia rozumie jako kompatybilność. W każdym mężczyźnie istnieje nieświadomy element kobiecy, który Jung nazwał animą, a w każdej kobiecie istnieje nieświadomy element męski, animus. To nie są abstrakcyjne pojęcia unoszące się w powietrzu, ale realne siły, mierzalne poprzez zmiany neurologiczne i hormonalne, które wpływają na każdą z twoich decyzji o miłości. Jung odkrył, że anima mężczyzny rozwija się głównie poprzez jego pierwsze doświadczenia ze znaczącymi postaciami kobiecymi, zwłaszcza matką. Ale nie kończy się na tym pierwszym wrażeniu. Ewoluuje ona przez całe życie, integrując elementy ze wszystkich znaczących doświadczeń z kobietami.
Animus u kobiet podąża za podobnym, ale odwrotnym wzorcem, rozwijając się głównie poprzez doświadczenia z postaciami męskimi. Kiedy spotykasz miłość swojego życia, dzieje się coś niezwykłego na poziomie neurologicznym. Ta osoba naturalnie i bez wysiłku aktywuje twoją animę lub animusa. Nie mówię o powierzchownym pociągu fizycznym, który znika po kilku tygodniach. Mówię o rezonansie, który zachodzi w najgłębszych warstwach twojego bytu, w tych częściach mózgu, które Jung nazwał nieświadomością zbiorową. Czujesz, jakby ta osoba budziła w tobie części, o których istnieniu nigdy nie wiedziałeś. Nagle zaczynasz wyrażać aspekty swojej osobowości, które były uśpione przez lata, może nawet dekady. Mężczyzna może odkryć emocjonalną wrażliwość, którą tłumił od dzieciństwa. Kobieta może odnaleźć wewnętrzną siłę i zdolności przywódcze, o których posiadaniu nie wiedziała. Czy zauważyłeś, że niektórzy ludzie mogą spędzić z tobą miesiące, a nawet lata, a ty nigdy nie poczujesz, że naprawdę cię znają? Mogą cię tolerować, może nawet kochać na swój sposób, ale istnieje niewidzialna bariera, która nigdy nie zostaje przełamana. Podczas gdy z innymi od pierwszego spotkania czujesz dziwną znajomość, jakbyś czekał na tę chwilę całe życie, jakbyś w końcu wrócił do domu po długiej podróży przez nieznane lądy. To nie jest ani zbieg okoliczności, ani romantyczna projekcja. To twoja anima lub animus, rozpoznający swój idealny odpowiednik, brakujący element układanki twojej psychiki. Jung zaobserwował, że w tym momencie regiony mózgu połączone z głębokimi wspomnieniami stają się aktywne. Jakbyśmy przypominali sobie coś, o czym dawno zapomnieliśmy. Ale bądź ostrożny, bo tutaj pojawia się coś kluczowego, co większość ludzi przeocza. Ta aktywacja nie zawsze jest przyjemna na początku. W rzeczywistości może być głęboko niepokojąca. Jung odkrył, że kiedy dotykane są nasze najgłębsze archetypy, doświadczamy tego, co nazwał konstelacją kompleksu. Oznacza to, że cała twoja struktura psychiczna reorganizuje się, aby pomieścić tę nową energię. To tak, jakby ktoś wszedł do twojego psychologicznego domu i zaczął przestawiać meble bez twojego pozwolenia. Możesz czuć dziwną mieszankę fascynacji i strachu, jakby ta osoba miała moc zmieniania cię w sposób, którego nie możesz kontrolować ani przewidzieć. I to jest dokładnie moment, w którym musisz uważać. Prawdziwa miłość, miłość twojego życia, nie pozostawia cię niezmienionym. Przekształca cię na poziomie archetypowym. Ta transformacja nie jest opcjonalna. Nie możesz doświadczyć tylko przyjemnych aspektów tej aktywacji.
To cały pakiet, który obejmuje również wstrząśnięcie wzorcami osobowości, które uważałeś za stałe i niezmienne. Jung ostrzegał, że wielu ludzi ucieka właśnie w tym momencie, bojąc się intensywności nadchodzącej transformacji. Drugi znak jest ściśle związany z tym, co Jung postrzegał jako najważniejszy aspekt rozwoju psychologicznego – integracją cienia. Wszyscy mamy cień. Tę część nas samych, którą stłumiliśmy, zaprzeczyliśmy jej lub odrzuciliśmy, ponieważ nie pasuje do obrazu, jaki chcemy pokazać światu. Cień zawiera nie tylko nasze negatywne strony, ale także nasze nierozwinięte potencjały, nasze ukryte talenty, stłumione pasje i nasze najbardziej pierwotne instynkty. Podczas dekad swoich badań Jung odkrył coś fascynującego. Cień nie znika, gdy go ignorujemy. Rośnie w siłę, staje się bardziej niszczycielski i zaczyna sabotować nasze relacje z poziomu nieświadomości. Według Junga większość konfliktów w związkach nie dotyczy tak naprawdę powierzchownych problemów, o które się kłócimy. Dotyczą one niezintegrowanych elementów cienia, które są rzutowane na drugą osobę. Kiedy spotykasz miłość swojego życia, dzieje się coś, czego większość związków nigdy nie osiąga. Ta osoba potrafi zobaczyć twój cień, nie uciekając od niego. Co więcej, w tajemniczy sposób pomaga ci zintegrować twój cień ze świadomą osobowością w zdrowy sposób. Nie ocenia cię za twoje ciemniejsze strony, nie próbuje cię zmieniać ani ulepszać. Po prostu akceptuje całość twojego bytu ze zrozumieniem, które wykracza poza wszelką logikę. Czy kiedykolwiek byłeś z kimś, przy kim czułeś, że możesz być całkowicie sobą, nawet w swoich najciemniejszych lub najbardziej problematycznych aspektach? Nie mówię o kimś, kto niechętnie toleruje twoje słabości z męczeństwa. Mam na myśli kogoś, kto w niewytłumaczalny sposób przekształca te słabości w siły lub przynajmniej widzi je w zupełnie innym świetle. Na przykład twoja skłonność do bycia zbyt krytycznym, która sabotowała przeszłe relacje, nagle staje się cenną umiejętnością poprawiania sytuacji. Twój upór, który inni postrzegali jako nieznośną wadę, okazuje się godną podziwu determinacją, gdy jest skierowany na konstruktywne cele. Twoja nadmierna wrażliwość, która sprawiła ci tyle bólu, staje się niezwykłym narzędziem empatycznego zrozumienia. Jung powiedział, że prawdziwa indywiduacja, proces stawania się tym, kim naprawdę jesteś, wymaga integracji cienia. I tutaj leży sekret, który może zmienić twoje życie.
Miłość Twojego życia działa jak alchemiczne lustro, które pozwala ci zobaczyć twój cień nie jako coś do wyeliminowania, ale jako coś do zrozumienia, zaakceptowania i przekształcenia. Ale uwaga, oznacza to również, że ta osoba będzie nieustannie rzucać wyzwanie twojemu ego. Będzie cię konfrontować nie w sposób agresywny czy destrukcyjny, ale w taki sposób, że będziesz zmuszony stawić czoła częściom siebie, które wolałbyś ukryć. Jeśli ktoś w twoim życiu robi to naturalnie i z miłością, nie stając się przy tym twoim wrogiem, powinieneś zwrócić na to uwagę. To może być jeden z najjaśniejszych znaków prawdziwej miłości. Ta konfrontacja nie przypomina ataku. To zaproszenie do wzrostu, do ekspansji i stania się pełniejszą wersją siebie. Jung zaobserwował, że konflikty w tak transformujących relacjach nie niszczą więzi, ale ją pogłębiają, ponieważ oboje intuicyjnie rozumieją, że uczestniczą w świętym procesie wzajemnego wzrostu. Trzecim znakiem jest być może najbardziej tajemniczy i potężny ze wszystkich – synchroniczność. Jung rozwinął to pojęcie po latach obserwacji, że pewne z pozoru niepowiązane zdarzenia wydawały się być połączone czymś więcej niż zwykłym przypadkiem. Zdefiniował synchroniczność jako znaczące zbiegi okoliczności, które wskazują na istnienie głębszego porządku we wszechświecie, porządku, który wykracza poza prawa przyczyny i skutku. Jeśli chodzi o miłość twojego życia, te synchroniczności mnożą się wykładniczo i przybierają coraz bardziej złożone i nieprawdopodobne formy. Nie mówię o prostych zbiegach okoliczności, jak przypadkowe spotkanie w tej samej kawiarni. Mam na myśli zaaranżowaną sekwencję pozornie niemożliwych zdarzeń, które spiskują, by was połączyć w sposób, który przeczy wszelkim racjonalnym wyjaśnieniom. Jung udokumentował przypadki, w których jego pacjenci doświadczali łańcuchów synchroniczności tak złożonych, że obliczył matematyczne prawdopodobieństwo ich przypadkowego wystąpienia. W niektórych przypadkach prawdopodobieństwo wynosiło jeden do kilku milionów. Mogły to być powtarzające się spotkania w miejscach, w których logicznie żadna z osób nie powinna była się znaleźć. Powiązania przez osoby trzecie, które nie miały pojęcia, że macie się spotkać, a nawet sny i przeczucia, które manifestowały się w rzeczywistości z upiornie precyzyjną dokładnością. Jednak synchroniczności związane z miłością twojego życia mają pewne cechy, które odróżniają je od zwykłych zbiegów okoliczności. Po pierwsze, mają tendencję do nasilania się w momentach kryzysu lub ważnych decyzji w związku.
Po drugie, często obejmują symbole lub obrazy, które mają głębokie osobiste znaczenie dla obu osób. Po trzecie, często zawierają elementy, które wydają się pochodzić z całkowicie obcych źródeł, niezwiązanych z twoim świadomym życiem. Jung wierzył, że synchroniczności są znakami, iż jesteśmy w zgodzie z naszym indywidualnym przeznaczeniem, z tym, co nazwał jaźnią archetypową, najpełniejszą i najbardziej autentyczną wersją tego, kim jesteśmy. Kiedy doświadczasz łańcucha synchroniczności obracających się wokół konkretnej osoby, twoja nieświadomość wysyła ci jasny komunikat. Ta osoba odgrywa kluczową rolę w twoim procesie indywiduacji. Czy zauważyłeś, że z niektórymi ludźmi synchroniczności zdarzają się niemal bez przerwy, jakby sam wszechświat aktywnie pracował nad utrzymaniem waszego połączenia, tworząc spotkania wykraczające poza jakiekolwiek świadome planowanie, jakby wyższa inteligencja aranżowała wydarzenia, aby upewnić się, że wasze ścieżki wciąż się przecinają? Ale oto fascynująca część. Te synchroniczności nie ustają, gdy już jesteście razem. Przeciwnie, nasilają się i ewoluują w subtelniejsze, ale równie potężne formy. Zaczynasz doświadczać tego, co Jung nazwał mistycznym uczestnictwem, psychicznego połączenia, które wykracza poza racjonalne wyjaśnienia współczesnej neuronauki. Możecie często mieć tę samą myśl w tym samym czasie. Znacznie częściej niż mogłyby to uzasadnić statystyki. Możecie mieć podobne lub uzupełniające się sny, nie omawiając ich wcześniej. Możecie mieć intuicyjne wglądy w stan bycia drugiej osoby, które okazują się niesamowicie trafne, jakbyście dzielili pewien rodzaj wzajemnego radaru emocjonalnego. Jung udokumentował przypadki par oddzielonych tysiącami kilometrów, które jednocześnie odczuwały fizyczne doznania, gdy druga osoba była w niebezpieczeństwie lub cierpiała. To nie wyobraźnia ani autosugestia, ale mierzalne zjawiska, które Jung skrupulatnie badał przez dekady. To mistyczne uczestnictwo nie jest zależnością emocjonalną ani współuzależnieniem, jest czymś znacznie głębszym. To tak, jakbyście znaleźli wspólną częstotliwość, która pozwala wam postrzegać się nawzajem na poziomach wykraczających poza zwykłą komunikację werbalną czy fizyczną. Czwarty znak jest ściśle związany z tym, co Jung uważał za ukoronowanie swojej pracy – archetypami nieświadomości zbiorowej. Według Junga w każdym z nas istnieją uniwersalne wzorce zachowań i doświadczeń, które dzielimy z całą ludzkością.
Te archetypy obejmują postacie takie jak kochanek, mędrzec, wojownik, wielka matka, mądry ojciec, wieczne dziecko, trickster i wiele innych. Jung odkrył, że większość ludzi aktywuje tylko ułamek dostępnych im archetypów. To tworzy ciągłe poczucie niekompletności, jakbyśmy grali tylko na kilku instrumentach w wielkiej orkiestrze. Życie wydaje się ograniczone i powtarzalne, jakbyśmy zawsze grali tę samą rolę, bez dostępu do pełnego repertuaru naszego człowieczeństwa. Kiedy znajdujesz miłość swojego życia, odkrywasz, że ta osoba działa jak klucz uniwersalny, który jednocześnie i harmonijnie aktywuje w tobie kilka archetypów. Budzą one nie tylko twojego kochanka, ale mogą też obudzić twojego wewnętrznego mędrca, opiekuńczego opiekuna, nieustraszonego poszukiwacza przygód, kreatywnego artystę lub jakikolwiek inny aspekt archetypowy, który wymaga rozwoju dla twojego pełnego wzrostu. Przejawia się to w bardzo konkretnych i obserwowalnych sposobach. Możesz stać się odważniejszy niż kiedykolwiek myślałeś, że to możliwe, bardziej współczujący dla innych, bardziej kreatywny w pracy, mądrzejszy w decyzjach lub bardziej zabawny w codziennym życiu. Nie dlatego, że grasz rolę lub próbujesz być kimś innym, ale dlatego, że ich obecność dosłownie aktywuje ukryte potencjały w twojej strukturze psychicznej. Jung zaobserwował, że w prawdziwie transformujących związkach oboje partnerzy służą jako katalizatory realizacji najwyższych archetypów drugiej osoby. To tak, jakby każde z was posiadało tajną kombinację, by otworzyć ukryte skarby drugiego. Skarby, które były zamknięte przez lata, a nawet dekady. Czy kiedykolwiek byłeś z kimś, przy kim czujesz się jak najlepsza wersja siebie, bez konieczności starania się? Nie dlatego, że chcesz zaimponować lub odegrać rolę, ale dlatego, że sama ich obecność wydobywa aspekty twojej osobowości, o których istnieniu nie wiedziałeś. Jak pianino, które w końcu znalazło muzyka, potrafiącego zagrać na wszystkich jego klawiszach. Ta archetypowa aktywacja ma głęboki wpływ na twoje codzienne życie. Twoja kreatywność się rozwija, przywództwo wzmacnia, intuicja wyostrza, poczucie humoru ewoluuje, a odwaga do stawiania czoła wyzwaniom rośnie. To tak, jakby ta osoba oświetliła pokoje w twojej osobowości, które pozostawały ciemne przez lata. Ale najgłębszym aspektem tego jest to, że ta archetypowa aktywacja jest wzajemna i samonapędzająca. Nie tylko ta osoba wydobywa z ciebie to, co najlepsze, ty masz taki sam transformujący wpływ na nią. Razem generujecie pole energii psychicznej, które pozwala wam obojgu stać się bardziej kompletnymi i autentycznymi wersjami siebie.
Jung zauważył, że pary, które doświadczają tej wzajemnej archetypowej aktywacji, często rozwijają zdolności, których żadne z nich nie posiadało w pojedynkę. Ich połączona inteligencja przewyższa sumę ich indywidualnych inteligencji. Ich wspólna kreatywność przekracza to, co każde z nich mogłoby osiągnąć samodzielnie. Ich zdolność do rozwiązywania problemów, pokonywania kryzysów i tworzenia piękna w świecie mnoży się wykładniczo. Piątym i ostatnim znakiem jest być może najważniejszy i najbardziej transformujący ze wszystkich nieomylne poczucie, że z tą osobą żyjesz swoim osobistym mitem. Jung wierzył, że każda istota ludzka rodzi się z unikalnym mitem, archetypową narracją, która nadaje naszemu istnieniu sens i cel. Ten osobisty mit nie jest historią, którą świadomie wymyślamy. Jest to głęboki wzorzec wyłaniający się z nieświadomości zbiorowej, który kieruje naszym rozwojem od narodzin aż do śmierci. Większość ludzi żyje swoim życiem, nie łącząc się świadomie z tym osobistym mitem. Przechodzą przez życie tak, jakby byli aktorami w sztuce, której kompletnego scenariusza nigdy nie otrzymali. Wiedzą, że są na scenie, wiedzą, że muszą grać, ale tak naprawdę nie rozumieją szerszej historii, której są częścią. Kiedy pojawia się miłość twojego życia, nagle wszystko zaczyna mieć sens w sposób, który wykracza poza intelektualne zrozumienie. Ta osoba nie tylko pasuje do twojej historii, jej obecność sprawia, że twoja historia staje się bogatsza, bardziej znacząca i bardziej kompletna. To tak, jakbyś do tej pory żył tylko połową swojego mitu, a teraz w końcu możesz zobaczyć pełną narrację. Jung zaobserwował, że kiedy dwoje ludzi odnajduje ten mityczny rezonans, doświadczają tego, co nazwał zjednoczeniem przeciwieństw. Nie chodzi o bycie identycznym, ani o brak różnic. Chodzi o to, że wasze różnice uzupełniają się w sposób, który tworzy coś większego niż suma waszych części. Nie oznacza to, że twoje poprzednie życie nie miało wartości ani sensu. Oznacza to, że wszystkie twoje przeszłe doświadczenia, w tym najgłębsze bóle, najbardziej niszczycielskie porażki i największe triumfy, nagle okazały się niezbędnymi rozdziałami, które przygotowały cię na to spotkanie. Każda trauma staje się mądrością. Każda strata ujawnia się jako przygotowanie do czegoś lepszego. Każda chwila samotności staje się zrozumiała jako czas, w którym rozwinąłeś wewnętrzną siłę potrzebną do tego połączenia.
Jung nazwał to procesem indywiduacji, ścieżką stawania się tym, kim naprawdę masz być. Zauważył, że dla większości ludzi ten proces osiąga swój szczyt poprzez spotkanie z tym, co nazwał znaczącym innym, osobą, która działa jak katalizator pełnego rozwinięcia twojego potencjału. Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje życie z konkretną osobą nabiera głębszego, niemal mistycznego znaczenia? Jakby wszystkie rozproszone fragmenty twoich doświadczeń nagle złożyły się w spójny i piękny wzór? Jakby ta osoba była nie tylko uzupełnieniem twojego życia, ale brakującym elementem układanki, który dopełnia twoje istnienie? Ale jest tu coś kluczowego do zrozumienia, coś, co oddziela tych, którzy są naprawdę gotowi na miłość swojego życia, od tych, którzy nadal szukają powierzchownych substytutów. Rozpoznanie tych znaków wymaga poziomu samoświadomości i emocjonalnej uczciwości, którego większość ludzi aktywnie unika. Znacznie łatwiej jest pozostać na powierzchni i skupić się na oczywistych cechach wspólnych, takich jak wspólne zainteresowania, pociąg fizyczny, stabilność finansowa czy aprobata społeczna, niż zanurzyć się w archetypową głębię połączenia. Jung ostrzegał, że większość ludzi ucieka przed prawdziwą miłością, ponieważ wymaga ona zbyt wiele wzrostu, zbyt wielkiej transformacji i zbyt dużej szczerości co do tego, kim się naprawdę jest pod starannie skonstruowanymi maskami społecznymi. Miłość archetypowa, miłość twojego życia nie pozwala ci pozostać małym, wygodnym ani ukrytym. Nieustannie rzuca ci wyzwanie, by ewoluować, by stawić czoła swoim cieniom i zintegrować aspekty siebie, które wolałbyś trzymać oddzielnie i pod kontrolą. Ten rodzaj miłości wymaga porzucenia iluzji kontroli nad swoim życiem i tożsamością. Wymaga zaufania procesom, które wykraczają poza twoje racjonalne zrozumienie. Wymaga wiary w transformacje, którymi nie możesz świadomie kierować. Czy jesteś naprawdę gotów na taki poziom zmian? Czy jesteś gotów, aby ktoś zobaczył wszystkie twoje wrażliwości, wszystkie twoje niedoskonałości, wszystkie twoje najgłębsze lęki i aby jego miłość do ciebie nie zmalała, ale pogłębiła się z tego powodu? Czy jesteś gotów, aby zrobić to samo dla drugiej osoby? Bo jeśli te pięć znaków jest teraz obecnych w twoim życiu, nie ignoruj ich ze strachu lub z przyzwyczajenia do znanych, ale ograniczających wzorców. Twoje nieświadome ja próbuje ci powiedzieć coś głębokiego o twoim przeznaczeniu i procesie indywiduacji. Próbuje pokazać ci ścieżkę do wersji siebie, o której nawet nie wiedziałeś, że jest możliwa.
Jung nie postrzegał miłości jako przemijającego uczucia czy ulotnej emocji, która przychodzi i odchodzi w zależności od okoliczności zewnętrznych. Widział ją jako siłę archetypową, transformującą energię z mocą całkowitego przeorganizowania twojej struktury psychicznej i poprowadzenia cię ku realizacji twojego najwyższego potencjału. Ta siła kieruje się prawami, które wykraczają poza zwykłą logikę. Nie reaguje na manipulację ani kontrolę. Nie można jej wymusić ani sztucznie stworzyć. Można ją jedynie rozpoznać, uhonorować i zaakceptować, gdy autentycznie pojawi się w twoim życiu. Jung zaobserwował również coś, co może cię zaskoczyć. Najgłębsze połączenia często zaczynają się w sposób, który zaprzecza naszym konwencjonalnym, romantycznym oczekiwaniom. Mogą wyłonić się z przyjaźni, które stopniowo się pogłębiają. Mogą wyłonić się z pozornych konfliktów, które ujawniają głębszą wspólną płaszczyznę. Mogą rosnąć w sytuacjach, w których oboje jesteście całkowicie skupieni na czymś innym niż romans. Miłość archetypowa rzadko pojawia się z dramatyczną oprawą, jakiej oczekujemy z filmów. Zamiast tego ujawnia się stopniowo jak wschód słońca, który niezauważalnie zamienia ciemność w światło. Potrzeba czasu, aby archetypy w pełni się aktywowały, aby synchroniczności się pomnożyły, aby cienie zostały zintegrowane w zdrowy sposób. Te pięć znaków nie jest gwarancją, że związek będzie łatwy lub wolny od wyzwań. Przeciwnie, Jung odkrył, że najgłębsze połączenia często wiążą się z większą ilością konfliktów, większym wzrostem i większą transformacją niż powierzchowne relacje. Ale oferują one również coś, czego nie może zapewnić żadne inne ludzkie doświadczenie. Możliwość stania się tym, kim naprawdę masz być. Poprzez aktywację twojej animy lub animusa, zdrową integrację twojego cienia, mnożenie się znaczących synchroniczności, przebudzenie wielu archetypów i poczucie życia własnym mitem. To są znaki, poprzez które twoja nieświadomość mówi ci, że znalazłeś coś świętego, coś, co wykracza poza zwykłą miłość i prowadzi do sfery duchowej transformacji. Nie pozwól, aby strach przed wzrostem sprawił, że odrzucisz tę szansę. Nie pozwól, aby komfort tego, co znane, powstrzymał cię przed przyjęciem tego, co niezwykłe. Nie pozwól, aby głosy wątpliwości, czy to z wewnątrz, czy od innych, przekonały cię, że zasługujesz na mniej niż najgłębsze możliwe połączenie między dwojgiem ludzi. Twoja psychika wie, czego potrzebujesz do swojej ewolucji, nawet gdy twój świadomy umysł jest pełen wątpliwości, oporu i lęków. Twoja dusza rozpoznaje prawdę, nawet gdy twoje ego trzyma się znanych, ale ograniczających wzorców.
Kiedy rozpoznasz te znaki w swoim życiu, staniesz przed fundamentalnym wyborem. Możesz je zignorować i pozostać uwięzionym w znanych wzorcach, które utrzymują cię w mniejszej wersji siebie. Albo możesz przywołać niezwykłą odwagę, by zaangażować się w najgłębszą transformację, jakiej może doświadczyć człowiek. Jung powiedział, że spotkanie z prawdziwą miłością jest w swej istocie spotkaniem z boskością w nas samych. Okazją do doświadczenia zjednoczenia przeciwieństw, pojednania wewnętrznych biegunowości, które nas rozdzierały, i realizacji archetypowej jaźni, która reprezentuje naszą najpełniejszą całość. Twoja nieświadomość od dawna zna odpowiedź. Twoja dusza już rozpoznała to, co twój umysł desperacko próbuje zrozumieć i skategoryzować. A pytanie, które zadecyduje o biegu twojego życia, brzmi, czy będziesz miał odwagę posłuchać tej głębszej mądrości i postępować zgodnie z nią, nawet jeśli zaprzecza ona wszystkiemu, co myślałeś, że wiesz o miłości? Znaki są tam, czekając na rozpoznanie przez kogoś wystarczająco odważnego, by spojrzeć poza powierzchowne pozory. Archetypy są aktywowane, czekając na zintegrowanie przez kogoś gotowego wyrosnąć poza swoje dotychczasowe granice. Synchroniczność płynie, gotowa, by za nią podążać ktoś, kto ufa mądrości wszechświata. Twój osobisty mit rozwija się, gotowy, by być w pełni przeżytym przez kogoś, kto przyjmuje wezwanie swojego najwyższego przeznaczenia. Miłość twojego życia to nie tylko osoba, która wygodnie pasuje do twojego obecnego istnienia. To portal do najbardziej autentycznej, kompletnej i potężnej wersji ciebie, takiej, której nigdy nie mógłbyś sobie wyobrazić bez tego transformującego doświadczenia.